<laughs>
tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć.
Moda na sukces. Czy widać?
tysiąc pięćset siedemdziesiąt dziewięć, to jest to? Czy na to trze- trzeba patrzeć?
tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa tu masz? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Houston, we have a problem.
Poszukujemy korepetytora z języka, nie z języka, z matematyki.
Nie, bo ja patrzę na ten...
Poziom jeden trzy.
To.
Szczęść Boże!
Dzień dobry.
Cześć.
Witajcie kochani w kolejnym odcinku e, Trójcy Niekoniecznie Świętej. E, dzisiejszy odcinek poświęcimy e, tematowi bardzo e, e, palącemu w obecnym czasie, w, szczególnie w zachodnim kościele katolickim, a więc celibacie.
O matko.
<laughs> E, W katechizmie Kościoła katolickiego, który również się odnosi do tematu celibat, pod punktem tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym czytamy: Wszyscy pełniący posługę święceń w Kościele łacińskim, z wyjątkiem stałych diakonów, są zazwyczaj wybierani spośród wierzących mężczyzn, którzy nie są żonaci i chcą zachować celibat dla Królestwa Niebieskiego. Powołani do tego, by poświęcić się niepodzielnie Panu i Jego sprawom, oddają się całkowicie Bogu i ludziom. Celibat jest, jest znakiem nowego życia, do służby któremu jest konsekrowany szafarz Kościoła. Przyjęty radosnym sercem, zapowiada on w sposób bardzo jasny Królestwo Boże. Mam pytanie, <laughs>
Nie do mnie.
jako że e, <laughs> mamy tutaj raczej jedną osobę, która zachowuje ten celibat, <laughs> cnotę celibatu.
Jaka szczerość.
E, z, z,
Ale nie, ja bym najpierw chciał się dowiedzieć od was odnośnie celibatu. Ja potem wam sprostuję to, ale jestem ciekawy jest, jak wy patrzycie na celibat mój jako księdza.
czy ty, Andrzeju, przyjąłeś celibat z radosnym sercem, jak wypowiada się tutaj Kościół katolicki?
Nie wiem.
Czy przyjąłeś tak, tak. Czy przyjąłeś go radosnym sercem? Czy jako uciemiężenie?
Jestem radosny, że jest celibat.
<laughs> No i to jest cała odpowiedź. <laughs>
Bo dla mnie to pytanie jest dziwne, żeby nie odpowiedzieć więcej.
Ale dlaczego dziwne? To jest...
No bo jak można przyjąć celibat inaczej? No, dla mnie to jest tak dziwne pytanie, że w ogóle jeżeli bym przyjął tylko jako uciemiężenie, to by było...
Bądźmy celibatariuszami. Wow! Nie, no dla nas to jest radość pewna. Nie, ale to musi każdy ksiądz mówić o, po, po sobie, nie? Od siebie, bo ja na przykład wiem, że dla mnie celibat jest błogosławieństwem. Nie jest na pewno przekleństwem, nie jest uciemiężeniem, dla mnie jest błogosławieństwem. Nie wiem, czy się wy zgadzacie, bo wy mnie już tyle lat znacie, czy dla mnie celibat jest radością.
Mhm. Ale inaczej może. Co, co daje tobie celibat? E, e, tak.
Mi daje wolność. Ja jestem naprawdę wolny w tym wszystkim.
Wolność od...
Nie, nie o wolność od. Ja jestem, ja sam zdecydowałem się na celibat, dlatego że uważam, że on jest potrzebny do budowania Królestwa Bożego. Po to, żebym ja na przykład wiedział, że służę Panu Bogu niepodzielnym sercem. I dla mnie to jest wolność. Że ja sam, wiedząc, że nie będę miał nigdy żony, dzieci i tak dalej, zdecydowałem, że jednak w to wchodzę.
Mhm. A czy...
A serio mnie nie widać, że się cieszę celibatem, panowie?
Mhm.
Ja bo jestem załamany na razie.
A czy małżonek również może zachowywać celibat?
Małżonek?
Tak. <laughs>
Brawo! Jedziesz! Przypomnij mi, przypomnij mi, Leon, ile ma lat?
Leon i, Leon i Tosia.
Czy tylko ksiądz? <laughs>
Ale wstrzelił jak łysy warkoczem w kant kuli.
Znaczy się, nie wiem, czy słowo celibat, jeśli chodzi o małżonka, jest to...
Czy ciche dni?
Ale jak dobrze trafia!
Nie, Sławku, singlu nasz.
Nie, Sławku, singlu nasz!
Małżonek nie ma celibatu.
<laughs> Okej.
Jestem radosny z tego powodu, że tego celibatu nie ma w małżeństwie.
<laughs>
A uważasz, że u mnie powinien, powinien znieść, powinno znieść się celibat w kapłaństwie?
Yy, nie.
Czemu?
Dlatego, że... Yy,
Nasze dzieci by się wychowywały razem.
znaczy się, wiesz co, kiedyś, kiedyś, kiedyś myślałem o tym, że yy, no przecież księża też są odosobnieni, tak?
Mała Kasia by biegała teraz.
Odosobnieni yy, są sami na proboszczach.
To tak super brzmi, że jestem odosobniony.
Tak.
Jeszcze powiedz, że powinna dla nas być osobna wyspa.
Ale yy, słuchaj, ale nie masz yy, bliskiej osoby obok siebie. Nie masz żony. Nie masz dzieci.
Nie, ale ja i Chrobry bardzo dobrze się rozumiemy.
No okej, niektórzy mogą mieć, tak.
Wyimaginowani przyjaciele są super.
Ale chodzi o to, że w małżeństwie jest tak, że jest ta druga osoba, tak? Jest to małżonek przyjaciel. Jeśli są dzieci, jest super. Jesteśmy jakąś wspólnotą, jesteśmy, tworzymy jakąś grupę. U księży, no ja nie mogę mówić za księży, jak się księża czują, ale ja tylko jak to ja widzę, zazwyczaj ja widzę, spotykam księdza, gdzie jesteśmy w grupie jakiejś, tak? Na przykład tutaj razem nagrywamy teraz, czy yy, na mszy, jest jakaś grupa ludzi, jest jakaś wspólnota, ale po tej mszy I, idą do zakrystii i później wracają do domów, tak? Są często sami.
No i?
No i właśnie, no i teraz, pyta, znaczy się to, co już Sławek pytał, jeśli y, tobie, nie chcę mówić wam wszystkim, ale tobie to odpowiada, super, tak? Jezus też nie miał żony.
No.
Też zachowywał celibat. Chociaż apostołowie nie. Apostołowie mieli, dzie- mieli dzieci, z tego co wiem.
I żony też, nawet jeden miał teściową.
O to super. No. Ale
Nie, ale o, ja się zgadzam w tym momencie, bo...
yy, wiesz, chodzi mi, nie wiem, poczekaj, czekaj, chodzi mi o to, że tak naprawdę my po pracy, po swojej pracy wr- często wracamy do domów. Czy to, jak Sławek powiedział, są ciche dni, czy jest impreza, czy jest wesoło, czy są rozmowy. My zawsze obok siebie mamy tę drugie, drugą osobę. Ale księża czy siostry zakonne wracają do swoich wspólnot, jeśli jest ich więcej, a czasami są też sami na probostwach, tak?
No ale, no ale my sami to wybraliśmy.
No i to super, jeśli wy to wybraliście, ty to wybrałeś, jesteś z tego zadowolony, super, no więc przez to mówię, żeby tego celibatu, znaczy zostawić ten celibat, tak, żeby go nie znosić, tak, no bo to wy wybieracie, wy chcecie się upodobnić jak najbardziej do Jezusa i być, no nie wiem, być dla nas, dla ludzi, dla całego Kościoła, tak, nie, nie dzielić siebie na dla Boga, dla ludzi i dla rodziny, tylko jesteście ogólnie dla Boga.
Okay? Ale wiesz co, no ja się, ja się zgadzam z tym wszystkim, natomiast wiele osób na przykład, y, zwłaszcza tych, co wojują z Kościołem czy z, z księżmi, mówi: ojeju, biedny ksiądz jest taki uciemiężony, nie może mieć żony i tak dalej.
Mhm.
No ale myśmy sami to wybierali.
No właśnie, chciałem powiedzieć, czy ktoś mu kazał, czy ktoś im kazał być księżmi?
No niektórzy mówią, że tak, że to było zobowiązanie, bo przy święceniach kapłańskich kazali ci przysięgać, że będziesz żył w celibacie. No ale to ma być moja świadoma, pełna decyzja. Dlatego ja się tak trochę zdziwiłem tak negatywnie, że wyście nie zauważyli, że jestem radosny w celibacie, bo to tak się poczułem taki dotknięty troszeczkę.
Mhm.
<laughs> Moje serduszko krwawi, ale o tym będę e, rozmawiał z moim terapeutą, e, <laughs> więc nie z wami. Natomiast zobaczcie, e, od razu wiemy, który ksiądz e, przestrzega celibatu i któremu, dla którego księdza celibat jest jedynie uciemiężeniem, a dla którego jest błogosławieństwem. Bo to widzicie.
A po czym to widać?
A nie widzicie tego?
To znaczy, widzimy na przykład, obserwujemy ostatnio, no może teraz się trochę wyciszył ten temat, ale w mediach, w, ko- w kościele zachodnim, katolickim, właśnie próby zniesienia tego celibatu, tak?
Mhm. Ten temat często wraca, nie?
Właśnie przez ten synod. Mhm. Znaczy, to będzie wracało, mi się wydaje, bardzo długo. Natomiast jeżeli nie spojrzymy na to jako na ogromną wartość, to faktycznie będziemy widzieli tylko uciemiężenie dla księży, bo nie może mieć żony, nie może mieć dzieci, to w tym momencie no to do niczego nie dojdziemy, nie?
w tym wszystkim.
Mhm.
Ja na przykład nie ukrywam, że ja uwielbiam samotność. Ja bardzo się lubię z wami spotykać, jesteście super. Uważam, że mimo, że ranicie moje serce, nie widząc we mnie radości celibatu, to i tak was lubię. E, natomiast ja wieczorem potrzebuję bycia samemu, nie? Ja sobie, ja się śmieję, bo mi się to mocno pozmieniało, bo jak przychodziłem do seminarium, tak jakby zapytali kleryka pierwszego roku albo jeszcze przed seminarium, czy jestem za zniesieniem celibatu, to bym się pierwszy podpisał.
A czy celibat polega na byciu samotnym? Na...
Ja nie jestem samotny. Ja nie uważam siebie za osobę samotną.
Mhm. Mhm. No sam powiedziałeś, że większość dnia jesteś właśnie z ludźmi, tak?
Ja jestem sam. No.
Z parafianami, z, dzie- z, z dzieciakami.
Z dziećmi, z młodzieżą, bez różnicy.
Tylko... Tak.
Tylko widzisz, to jest właśnie fajne, że ty zauważasz i poznajesz to i to, to że tą, tą radość mogą dawać tobie te drugie osoby, z którymi jesteś, tak?
Mhm. Ale to...
Dają ci tą siłę, napełniają cię tą, tą radością, dają ci motywację, działają na ciebie. Tak. Ale niektórzy pewnie tego nie widzą, nie czują i poszukują czegoś innego, tak?
No ja nie mówię o tych, co, którzy nie przestrzegają celibatu, bo to jest sumienie każdego księdza, czy ka- każdego zakonnika, zakonnika czy siostry zakonnej.
No.
Natomiast dla mnie celibat jest błogosławieństwem. Bo ja na przykład, wyobrażacie sobie, jakbym ja na przykład nie był, jakbym był księdzem i bym miał możliwość, by mieć żonę i dzieci.
Mhm. Okej.
Najbardziej rodzinne święta Boże Narodzenie. A ja na przykład od iluś lat nie byłem w domu rodzinnym na Wigilię. I wyobrażacie sobie, że ja w, w, w Boże Narodzenie, w, w, ten, w święta zawsze muszę być na miejscu, bo, ja, bo to, bo to jest moja praca.
Mhm.
Powołanie jest moją pracą.
Mhm.
I wyobraźcie sobie, że rodzina nigdy mnie nie ma cały czas w święta.
Mhm.
W niedzielę. Nigdy nie mogę pomóc. Dajmy na to najbardziej hardkorowy przykład. Ja leżę z żoną w łóżku, nagle dzwoni obska kobieta i, i prosi, żebym przyszedł do niej. Bo na przykład jest namaszczenie chorych. Która kobieta powie, kochanie, idź. Nie ma problemu, błogosławię ci.
Znaczy...
No nie, no zazdrość się pojawia, co jest naturalnym, naturalną rzeczą.
Mhm.
I wiem, że za chwilę od, pojawią się głosy, że przecież no, lekarze, policjanci, strażacy też nie mają świąt.
Mhm.
No tak, ale u nich jest troszeczkę inaczej. Jeżeli masz na przykład jedne święta pracujesz, to drugie masz wolne.
Mhm.
A ja rok w rok każde święta pracuję.
Ale chyba osoba, która y, chciałaby być z księdzem, myślę teraz o kościele ewangelickim, gdzie y, pastor może mieć, może mieć żonę, tak?
Ma przetuńtane.
Ona też będąc z nim decyduje się po części na to, że wie, czym to grozi, tak?
Pachnie.
Że w święta musi być w kościele, tak? Jeśli zadzwoni telefon, że...
Tylko oni mają troszeczkę mniej obowiązków, nie?
Mhm. W sumie przeszliśmy...
No, no właśnie, dlatego też to, co też powiedziałem, że y, ty, wy jako księża tutaj w Polsce, w kościele katolickim, Musielibyście mieć roz, rozłam taki, tak?
Mhm.
Osobno dla Boga, osobno dla Kościoła, dla ludzi i osobno dla rodziny. I nie moglibyście znaleźć czasu na to wszystko, tak?
Mhm. W sumie płynnie przeszliśmy, Andrzej już po, ksiądz Andrzej już poniekąd odpowiedział na to pytanie. E, Czy uważacie, że ksiądz mógłby podzielić miłość swoją między ludzi, rodzinę a Boga? No brakuje w zasadzie na, <laughs> brakuje w zasadzie nam jeszcze tutaj przedstawiciela Kościoła protestanckiego,
Maciej od razu!
Mhm.
To byłoby idealnie.
żeby mógł się wypowiedzieć na ten temat, na il, jak on dzieli tę służbę Bogu między służbę rodzinie, tak.
Rodziną i wspólnotą. Mhm. Natomiast da się?
No mamy tutaj głos Kościoła katolickiego, który mówi, że nie da się podzielić, że zawsze będzie jakiś, jakaś um, sprzeczność.
A, wyobraż... A wyobrażacie sobie jeszcze ten paradoks, teraz właśnie tak się zastanawiam, jakby miała fatalnie ta moja żona i dzieci. Bo ja już sam słyszę od ludzi, że ja żyję na ich koszt, bo muszą za mnie płacić. Tak? No bo ludzie mówią, że no, biorę se ze składki, są przeróżne sformułowania, że oni muszą płacić na mnie i tak dalej.
Mhm.
A teraz wyobraźcie sobie, że słyszy to codziennie albo bardzo często moja żona i moje dzieciaki. Jakie to jest obciążenie psychiczne. No i to jest to takie też troszeczkę zmuszanie, że na przykład oni za każdym razem muszą być w pierwszej ławce, muszą być pobożni, nie mogą... E, straszne, to po prostu... Nie.
Wiesz, powiem tak, że jak kiedyś przygotowałem się na misję, oczywiście gdzieś tam w głowie miałem, że mogę przecież być misjonarzem. Nie mając jeszcze narzeczonej, nie mając żony, rodziny, tylko wtedy miałem, spotkałem takiego fajnego księdza, też misjonarza, powiedział mi, że pamiętaj Maciej, że um, ludzie powołani są do różnych rzeczy. Jedni są do bycia księdzem, siostrą zakonną, misjonarzem, a jedni, żeby mieć rodzinę. I to też jest bardzo duża odpowiedzialność, bo ja teraz myśląc na przykład, porównujemy, czy Andrzej mógłby mieć żonę i dzieci, żona słyszała te, tego typu rzeczy, czy ja jako małżonek, mając dwójkę dzieci, żonę, mógłbym zostać księdzem i tak naprawdę ja osobiście nie byłbym w stanie podzielić swojego życia.
Zrezygnowałbyś z biegania.
Bieganie bym na pewno odpuścił, miałbym duży, miałbym duży brzuch i bym odpuścił. Ale chodzi o to, że jest rodzina, są ludzie i jest ten kościół, tak?
Chcesz kiełbasę?
Ta wspólnota. I teraz podzielić y, swoje życie na te trzy, y, trzy grupy, tak?
Mhm. Znaczy, no dla mnie, dla mnie to jest w tym momencie trudne, nie?
To było trudne.
Ja tak samo... E, ja się...
Jeżeli się człowiek poświęca, to całym sercem, tak?
Tak, ja właśnie mam takie zadanie.
Albo rodzinie, albo kościołowi, tak? Czy, czy jakiejś grupie społecznej, której chcemy służyć, tak?
Nie da się, nie da się być tylko na, na jedną trzecią, nie?
Mhm.
Dla mnie właśnie bycie księdzem jest pod tym względem fajne, że ja się mogę temu oddać w stu procentach. Że chodzi o to, że jeżeli ja służę, to chcę służyć najpiękniej jak potrafię, mimo że dużo rzeczy mi nie wychodzi, to jednak staram się i się uczę, natomiast widzę, że nie miałbym na przykład czasu dla takiego, jakiego powinienem mieć dla rodziny, dla bliskich, nawet dla przyjaciół, bo też mam z tym, z tym problem, żeby znaleźć trochę czasu.
Mhm.
A wiesz, teraz tak, że tak słucham was i tak myślę, że wiecie, co jest najfajniejsze właśnie w byciu księdzem, mieć celibat, a byciu małżonkiem. Przepraszam, że nie, nie poruszam teraz singla, bo singlem nie jestem, ale byciu małżonkiem, a nie, nie byciu księdzem.
Mhm.
To, że i ksiądz jest z Bogiem dla ludzi, przez Boga, i tak samo małżonek jest przez Boga y, tym rodzicem małżonkiem.
Jeszcze raz, bo ja się zgubiłem.
Jest ksiądz, który przez Boga jest z ludźmi, tak?
To jest ksiądz. No. Ja nie mogę, no.
No, super, to jest trudne.
No.
I jest ten małżonek, który też przez Boga jest dla rodziny.
No. Okej, huh.
I Bóg łączy tak naprawdę te, te, te dwie różne misje, tak?
Ta jest. I jeszcze daj mi jakieś wykładnie tutaj, żebym się w ogóle zgubił.
No, słuchaj, na, na fizyce, matematyce różne kreski robiliśmy, ale yy, taka prawda, tak?
Masz rację.
Yy, bycie księdzem, bycie małżonkiem, bycie singlem zawsze jest, mamy jeden wspólny mianownik.
Okej.
Pan Jezus?
Mam jeszcze do was jeszcze jedno pytanie.
Zrozumiałem.
Skoro celibat jest w Kościele katolickim akurat obowiązkowy, czy uważacie, że powinien być zniesiony, czy...
Ja już się wypowiedziałem.
Nie.
Znaczy Andrzejowi da, celibat daje wolność, tak?
A ty, Sławek, uważasz, że ten, że powinien być zniesiony?
Ja myślę, że jeżeli, to znaczy, jeżeli ktoś idzie, że tak powiem kolokwialnie, za księdza, no to chyba zdaje sobie sprawę z konsekwencji, tak, które, które powinien podjąć.
Z konsekwencji.
I również ma świadomość, powinien mieć świadomość jako osoba już dojrzała emocjonalnie i duchowo, i też również jako człowiek, że, że po prostu no, takie są konsekwencje, a nie inne.
Mhm. I powinien to świadom...
Więc albo idzie w prawo, albo rezygnuje, tak?
No właśnie.
Przy, i, przed święcenie, przed święceniami, tak?
No a nie, że potem ten, potem nagle odkrywasz, o jednak chcę mieć żonę. No nie, no według mnie to po to jest te sześć lat seminarium, żeby zdecydować, nie?
Mhm. Także w zasadzie tutaj jest, człowiek ma pełnię wolności, tak? Czy, czy decyduje się na to, czy nie, więc, więc ja też nie rozumiem do końca tych głosów również w samym Kościele katolickim, szczególnie wiernych.
Na celibat czy nie? No pewnie, że tak. Wśród księży ja też nie rozumiem, no bo niektórzy księża też, nie co prawda w kościele w Polsce, ale na świecie, widzimy teraz to w Europie Zachodniej, też podważają wartość tego celibatu. No, celibat ma dać wolność, ma być dla Królestwa Bożego, nie? I tam sam Pan Jezus mówi w Ewangelii, że to jest, że niektórzy są dla Królestwa Bożego właśnie są tymi, są celibatariuszami.
Mhm. Mhm. Ciekawi jesteśmy waszych przemyśleń na temat obowiązku celibatu w Kościele katolickim. Podzielcie się nimi w, nasz, w komentarzach do tego filmiku. No i zapraszamy do kolejnego odcinka. Szczęść Boże!
Open microphone.
Jest.
No wszyscy mnie olewają dzisiaj.
Celibat, nawet zaznaczone na czerwono. <laughs> Pomarańczowo. Okej.
Się kurwa wystraszyłem.
Ja też mówię, matko, nie widzę czerwonego.
We are all children of God.
Dziękujemy Ci, Boże, za Jordana. Niech Bóg mu błogosławi. Ale fajny sweterek.
Dziękuję.
Ile ważył?
Yy, kilo trzysta.
Chciał, chciał się zapytać, czy męskich nie było.
It's top secret, mister.